Dzień dobry, mieszkańcy Gliwic. Ja nazywam się Mateusz Łakomski i przyszedłem tutaj, żeby wam opowiedzieć, że Jezus, Jezus Chrystus jest na wyciągnięcie dla każdego z nas. Jezus Chrystus i relacja z żywym Bogiem jest na wyciągnięcie ręki każdego z nas. I każdy z nas ma, tak długo jak żyje na ziemi, dostęp do Niego. Tylko i wyłącznie poprzez wiarę w fakt, że On zamanifestował siebie w Chrystusie, że On zamanifestował siebie w Synie, że On jako Ojciec przyszedł na ziemię pokazać, że jest na wyciągnięcie ręki dla każdego z nas. Jezus Chrystus, Syn Boga żywego, Bóg w ciele, przyszedł na ziemię zamanifestować to, że jest na wyciągnięcie ręki dla każdego z nas. I to On zmazał cały list dłużny, który grzech nabija nam na konto. To On zmazał całą, cały grzech, który, z którym człowiek się rodzi, bo każdy człowiek na ziemi rodzi się w oddzieleniu od Boga i brak mu chwały Bożej. Każdy człowiek szuka swojego Stwórcy. Każdy człowiek ma pustkę i każdemu brakuje chwały Bożej, bo brakuje obecności Boga. I pojednanie z Ojcem, stanie się z Nim jedno, doświadczenie właśnie zbawienia, zbawienia, życia sozo, to znaczy w jedności z Bogiem, w jedności z Ojcem, życia wolności od lęków, życia wolności od całych tych systemów, w których żyjemy, systemu religijnego, systemu yy, politycznego, systemu nawet jakichkolwiek praw rodzinnych, takich, których być może dorastając, będąc małym dzieckiem, kiedy dorastałaś ty, dorastałaś, rodzice ci wpoili i, uzna, i uznałeś jako swój fundament, ale nieraz zawiodłeś się na tym. Wszelki system, który jest wykreowany przez ten świat, on godzi w relację człowieka w, z Bogiem. Wszelki system jest wykreowany po to, żeby czuć się bezpieczny w nim, ale on nie daje bezpieczeństwa. Ale żywa relacja, ta, której nas nie uczą nawet rodzice, żywa relacja z Bogiem, żywa relacja jak z osobą jest możliwa i to ona daje poczucie bezpieczeństwa. I to ona daje miejsce, w którym ty jednoczysz się z Bogiem, w którym ty stajesz się Chrystusem tutaj na ziemi i nie ma nad tobą panowanie żadna choroba i nie ma nad tobą panowanie żadna depresja, nie mają nad tobą panowania okoliczności, które prezentuje nam ten świat, ale jest On, jest Święty Duch i to On predysponuje i powołuje cię do, do tego, żebyś panował na tej ziemi, żebyś z Nim, w nim żył z Nim w jedności, żebyś stał się dzieckiem Boga. Kochani, każdy z nas Rodzi się na ziemi w oddzieleniu od Boga. Każdy z nas głęboko w sercu potrzebuje zjednoczyć się z Bogiem, potrzebuje poczucia ojcostwa, potrzebuje taty, tatusia, bo dobrze wiemy, że miłość być może, którą nam prezentowali rodzice, ona nie zawsze była nieadekwatna do uczynków. Ona zawsze była zależna od tego, jak żeśmy się zachowywali, jak byliśmy tacy troszkę źli, tacy troszkę niepomyślni, że była ta jedynka w szkole, że było ta impreza nie taka, że było coś takiego, nie takiego, jakby się rodzicom wydawało. To wtedy już relacja między dzieckiem a, a ojcem była zupełnie inna. Często tych ojców nie ma w domu i ta relacja, którą mamy w domu, próbujemy z nią odzwierciedlić relację z Bogiem. Ale często jeszcze rodzimy się i wychowujemy w kościele, w którym to wmawia się, że system, on prezentuje Boga, ale żaden system na tej ziemi nie prezentuje Boga, ani kościelny, ani, dom, ani domowy, żaden, ponieważ Bóg jest osobą i Jezus Chrystus umarł i zmartwychwstał po to, żeby został nam dany Święty Duch, czyli osoba Boga do relacji z każdym z nas. Ka- do każdego z nas jest powiedziane, że ten, który uwierzy, narodzi się na nowo i musi narodzić się na nowo, by stać się członkiem królewskiej rodziny. Nie ma ani jednego człowieka, który byłby dobrym człowiekiem. Nie ma ani jednego, który nie zgrzeszył i nie ma ani jednego, który mógłby powiedzieć, że jest w jedności z Bogiem, ponieważ każdemu brakuje osobistej relacji, tak zwanej chwały boskiej w jego wnętrzu. Każdemu brakuje relacji z Bogiem i każdy potrzebuje zostać oczyszczony od własnego ego i szukania własnych dróg, bo to, co się nazywa dzisiaj, zaprojektowało każdego z nas, żeby szukał tego, czego nie ma, żeby szukał miejsc, sytuacji, materializmu, którego szatan mu trąbi, że ciągle potrzebujesz do życia. Ale dwa tysiące lat temu wszystko zostało dane człowiekowi. I nie daj się wciągać ani dnia dłużej w system tego świata. Nie daj sobie tłumaczyć, że czegoś ci brakuje. Nie daj sobie tłumaczyć, że brakuje ci zdrowia. Nie daj sobie tłumaczyć, że wykształcenia ci brakuje. Nie daj sobie wmówić, że jesteś nikim. Bo prawda jest taka, że dwa tysiące lat temu Chrystus zapłacił za to, żebyś stał, żebyś stała się jedno z Bogiem. I na wyciągnięcie ręki jest tożsamość Boża dla każdego człowieka, tak jak Bóg zaplanował dla każdego z nas, ponieważ On stworzył nas na podobieństwo swoje, po to, żebyśmy byli z Nim jedno.
I to jest na wyciągnięcie ręki. Powrót do tego miejsca, żywa relacja ze swoim wewnętrznym tatusiem wewnątrz jest na wyciągnięcie ręki. Ale najpierw potrzebujesz zdać sobie sprawę, że jesteś w iluzji życia, że wegetujesz, że tu na ziemi z każdym dniem jest coraz to gorzej. Być może patrzysz na wszystko dookoła, że jest coraz to gorzej. Być może patrzysz na te systemy polityczne, że jest coraz to gorzej. Być może patrzysz na świat, że jest coraz to gorzej. Ale wystarczy, że spojrzysz na własne życie i spojrzysz, że z każdym dniem, dniem po dniu jesteś coraz to słabszy, starszy, coraz więcej chorób cię dopada, coraz więcej problemów, coraz więcej wymogów związanych z finansami, coraz więcej ten świat, ten system od ciebie wymaga. A dlaczego tak masz? Bo jesteś mu posłuszny, a jesteś posłuszny, jak mówi Chrystus, temu, który jest swoim Ojcem i Ojcem tego świata i wszystkich, którzy nie są Chrystusowi, jest szatan i diabeł. Więc ty, jeśli zdajesz sobie sprawę, że jesteś dzisiaj dzieckiem diabła, bo jesteś posłuszny temu systemowi, to zawołaj dzisiaj do Chrystusa, bo to On zamanifestował prawdego, prawdziwego Ojca, prawdziwego Ojca, który jest Stworzycielem każdego z nas i chce, żebyś wrócił jako syn, jako córka do relacji z Nim, żebyś wrócił do miejsca, w którym stajesz się z Nim jedno i nowym stworzeniem się stajesz. Chrystus powiedział, nie ma ani jednego, który by nie musiał stać się nowym stworzeniem, żeby widzieć Królestwo Niebieskie. I jeśli Kościół wtrąbił ci, że przynależność do Kościoła, że sakramenty, że spowiedź, że stan łaski uświęcającej, że stan łaski uświęcającej jest w stanie wprowadzić cię do nieba, to już ci odpowiadam, że to jest bzdura. Nie ma systemu religijnego, który byłby cię w stanie wprowadzić do nieba, ale jest On, jest Chrystus Jezus, który powiedział, kto narodzi się na nowo, kto narodzi się na nowo, ten będzie uczestnikiem Królestwa. Nikt inny, żaden człowiek, który polega na swoich uczynkach, bo myślisz sobie być może, chodzę do kościoła, mam sakramenty, jest spowiedź. Jak będę umierał, przyjdzie kapelan i mnie namaści. Gówno prawda, nic cię nie namaści, oprócz Ducha Świętego, który musi zamieszkać w tobie. Święty Duch musi być z tobą pojednany. Ty musisz być pojednany z Bogiem. Musicie być jedno. On musi w tobie zamieszkać. I tą jedną ofiarę, którą złożył Jezus Chrystus, człowiek staje się dzieckiem Bożym. Człowiek staje się Bogiem tu na ziemi. Człowiek staje się Chrystusem na ziemi, bo On świat ze sobą pojednał, kochani. I to jest prawda Ewangelii, o której mówi Pismo. To jest prawda Ewangelii, o której żaden człowiek, ani żaden Kościół nie będzie ci trąbił, bo Kościół to jest system, który niewoli człowieka. Kościół katolicki, protestancki, Świadkowie Jehowy. To są systemy religijne, które manipulują i niewolą człowieka i okłamują, że jak coś zrobi, to coś dostaniesz. Nieprawda. Jeśli zbawienie byłoby przez twoje uczynki, że jak coś zrobisz, to coś dostaniesz, to na nic cały krzyż Chrystusowy, na nic Jego łaska, ponieważ łaska manifestuje się tym, że jest to niezasłużona przychylność. I każdy twój uczynek dla Boga jest jak zażygane ubranie i nie umiesz się wymówić, czy poprzez swoje uczynki zasłużysz sobie na niebo, czy na piekło, bo uczynki są bez znaczenia dla Boga. Chrystus Jezus jedną ofiarą spłacił cały list dłużny każdego człowieka. Pojednaj się z Bogiem. Musisz narodzić się na nowo, żeby widzieć Królestwo i żyć w Królestwie i stać się człowiekiem wieczności, czystym jak łza w oczach Boga. Musisz narodzić się na nowo. To jest Ewangelia, za którą Chrystus Jezus zapłacił, o której być może nigdy nie słyszałeś. Pojednaj się z Bogiem, proszę Cię. Pojednaj się z Bogiem poprzez narodzenie się na nowo, bo potrzebujesz zrzucić cały bagaż swojego ego z pleców. Jestem tutaj, bo poselstwo w miejsce Chrystusa sprawuję. Każdy, który w Niego wierzy, w Jego miejsce poselstwo sprawuje. I każdy, który w Niego wierzy, na chorych kłaść ręce będzie, jak powiada Pismo. I ludzie będą uzdrawiani. Jeśli jesteś w miejscu, w którym jesteś chory, albo masz jakąkolwiek niemoc, masz problem z kręgosłupem, masz problem ze stawami, masz problem ze wzrokiem, masz problem z alergiami pokarmowymi, skórnymi, masz jakikolwiek problem, to chcę ci powiedzieć, że zostałeś zainfekowany przez kłamstwo, które jest, zostało wyprodukowane przez szatana. Ale choroba nie jest dziełem Bożym, bo dziełem Bożym jest krzyż Chrystusowy, a krzyż Chrystusowy zniszczył dzieła diabelskie. I przyjdź, zostaniesz uzdrowiony w imieniu Chrystusa, bo to On dał jako dziedzictwo dla każdego, który wierzy.
Jeśli potrzebujesz modlitwy, albo przyjdź, albo podnieś rękę. Jestem tutaj, bo Jezus jest dla każdego. I nie ma ani lepszego, ani gorszego. Wszyscy dla Boga, bez Niego są jak polna trawa. Ale jednocześnie On jest miłością, niezależną od twojej postawy. I to tylko po twojej stronie leży, czy uwierzysz w to, co powiedziałem.